Przejdziemy sobie tutaj. Jak widać, miejsce e, nie jest ustronne, tylko znajdujemy się praktycznie w centrum miasta. E, nieopodal widać żurawia, czyli powstają tam kolejne osiedla. No dobra. Coś bardzo mocno mi się wydaje, że proszę się o przypał. Ale o to w tym chodzi. Znaczy nie o przypał, tylko o nutkę adrenaliny. Tej garaże to były koszary. Oto na bank tutaj były jakieś pomieszczenia mechaniczne. Znaczy do mechaniki pojazdów. Szlak, latarki nie wziąłem. Co ja mam z tą latarką? Ale zapasowa jest cały czas. No, tam widać budowa, czyli ten teren nie jest opuszczony, a jest zagospodarowywany. Eee. No, ale mam nadzieję, że nikt mnie nie przyczai tu. Bo kanał też pewnie, może już jest zasypany. I tutaj to samo. Ciekawa maszyna. Totalnie nie wiem dlaczego. Yy, I czy to już jest artefakt, czy jest sprawna.
I szeregowy, proszę jelonkiem podjechać na stanowisko numer pięć. <laughs> Jakoś kamer nie widzę. Czujników, czujników ruchu e, też nie za specjalnie. No ale pewnie mimo wszystko wbijam się komuś na jego teren. I mamy, jak tam były mechaniczne, to tutaj garaże. Chyba tak. E, specyficzny zapach takich smarów, olei i podobnych. Czyli tu prawdopodobnie były parkowane fury. Dzień dobry. Ja na przegląd przyjechałem. Niesamowite. Piękna pogoda się robi. Z rana przymrozek, szyby do skrobania. Hala tenisowa. No proszę. Ciekawe, czy nam uda się wejść do hali tenisowej. Nie uda nam się, bo nie mamy klamki. Aha, dzieciaki w piłkę grają. Chłopaki. Wiadomo co.
Czytałem na temat tego miejsca, ale niestety nie będę o nim opowiadał, bo nie jestem dobrym narratorem czy lektorem. Nie wiem, jak to nazwać. Ja po prostu przyszedłem pozwiedzać. Okej, czyli tu jakieś mamy kolejne pomieszczenia, takie techniczne. Chyba niestety do hali tenisowej nie uda nam się wejść. Oczywiście mogłem się tu wspiąć i się wbić tam do środka, ale wszystko wybebeszone. Parkiet zerwany, śmieci i historia w murach. Bo jak niedziela, to tylko na urbex, na urbex. Yo. Tutaj jest osiedle. Nie wiem, czy dobrą stroną się tutaj poruszam. No, ale nic. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł już się tutaj wychylać. Eee, bardzo bym chciał wejść do, e, do tamtego budynku, ale nie wiem, czy to jest możliwe. Spróbujemy podejść i zobaczymy. Pewnie spóźniłem się o kilka dobrych lat z odwiedzeniem tego miejsca. No ale jestem tu dzisiaj i, i resztki, resztki tego, co zostało, można zobaczyć. A ja wam to pokażę. No, już miałem nadzieję, że zajrzymy do środka. Nadzieja umiera ostatnia.
No patrz. Po co takie puste miejsca? Ja nie wiem, co oni tu mogli trzymać. Tak naprawdę nawet bym nie musiał tu samochodem przyjeżdżać. Eee, mógłbym przyjść z buta albo hulajnogą. O kurde, tu płyta jest. Mówię, co tak miękko. Subskrypcja. Arku K S T R. Kombinat też. Jest podłoga przykryta folią. Nie wiem, co jest pod nią. Nie chciałbym nigdzie wpaść. Elo. Tam mam szkołę jazdy. Więc nie dostaniemy się tam. Szlak. Nawet nie wiem, czy tamtędy przechodzić, ale jeżeli się nie dostaniemy, to i tak ewakuuję się już stąd, więc jak mnie zobaczą, to zdążę się oddalić. Dobra. No jak nic, tam się ktoś uczy jeździć. Eee, no co? Powodzenia, powodzenia. Cieszę się, że mogłem tu być, ale myślę, że to nie jest koniec jeszcze na dzisiejszy dzień. Postaram się jeszcze coś połapać, więc bez odbioru. Pozdrawiam. A R Q.